Szalom i Ave, witam wszystkich wiernych wyznawców papaja bitewnego i znajomego zająca, jego skromnego sługę, szpiega kajzerowego tak zwanego. Przypominam łapkę w górze i soczystym komentarzu, to jest Europa Universalis cztery na modyfikacji, na modyfikacji, na D L C-ku Emperor, najnowszym D L C-ku. E, gramy państwem papieskim na Iron Manie pod, e, pod achievement, żeby, znaczy achievement, no ten achievement przy okazji zrobimy, bo nie wiem, czy będziemy tak długo grać, czy prędzej nie upadniemy. E, chciałem się was zapytać, bo już minęło kilka dni od premiery, pewnie już graliście dużo albo dużo gdzieś oglądaliście, jakie wy macie odczucie odnośnie tego D L C-ku? Bo tak jak mówiłem, mi się podoba, jestem zachwycony tym D L C-kiem, e, ale oczywiście nie wszyscy muszą podzielać moje zdanie e, i nie wszystkim musi się on aż tak bardzo podobać jak mnie osobiście. E, tylko jeszcze na wstępie e, nowa odsłona zająca, proszę bardzo, na początku myślałem, że ten zarost, w ogóle kurde, kiedyś to były zarosty, nie to co teraz, nie? Bo teraz albo na zero, albo na Janusza, albo na Drwala. A kiedyś to kuła, nie wiem, taki dziewiętnastowieczny anarchistyczny wataszka <laughs> albo współczesny Janusz z, z tego, z środkowego Teksasu, taki typowy amerykański kuła z tym takim. <laughs> No i nic, dobra, będziemy dalej eksperymentować, zobaczymy, która finalna wersja będzie wam się najbardziej podobała. E, tak, tak, dobra, a dzisiaj już, bo znowu przegadamy cały odcinek, jak łapek górę i soczysty komentarz zostawiony, to mogę odpouzować, no chyba że jeszcze nie zostawiliście. Od razu wrzucimy agresywne cztery. Bo potrzebuję jednego dyplomatę. E, my, czekaj, my w ogóle nie możemy przecież tego Florencji sklejmować. Możemy sklejmować za to Siennę. E, no właśnie, zapomniałem, że my nie graniczymy teraz z Florencją. Ajajaj, nawet przez morze nie graniczymy. Ajajaj. Um, w ogóle teraz prowadzą coś takiego fajnego, że jak odpalacie mapkę H R E, to od razu widzicie wolne miasta. E, dlaczego o tym mówię? Ponieważ ważne jest, żeby... Aha, wy jesteście w H R E. Czy ja mogę dołączyć do H R E? Dołączenie do H R E by bardzo nam pomogło. Bardzo by nam pomogło dołączenie do H R E. Bo moglibyśmy wbijać się, no oczywiście potem możemy wyjść, bo chyba my będziemy wliczeni w Shadow of Kingdom. A więc myślę, że wyjście cesarstwa byłoby całkiem spoko. Wysłałbym też jednego dyplomatę od razu do Szwajcarii, żeby z nimi relacje poprawić i mieć tą gwardię szwajcarską. A, dobra, tu jest claimowany, tu jest claimowany, Chorwacja jest papetem. Szukam dróg rozwoju, co moglibyśmy wykwinić. Tu jest Raguza, Ferrara, sojusz z Raguzą, bo musimy się rozwijać, wiecie, no kto, kto się nie rozwija, ten traci. Ehm, papety, mamy dwa papety, które trzeba będzie jak najszybciej zaanektować. Chciałem jeszcze sojusz z cesarzem. O, już mogę sojusz z cesarzem. Daj sojusz z cesarzem. Czy ja będę mógł wtedy włączyć do H R? Eee, będę mógł chyba dołączyć do H R, bo będziemy mieli dobre relacje. Nie, brakuje jeszcze. Okej, spoko. Ale teraz serio, nie wiem, czy nie jest zbyt łatwo dołączyć do H R i to zbyt łatwo nie jest zreformować do H R, mi się tak leciutko wydaje. Takie mam osobiste, leciutkie wrażenia, pragnienia. E, dwa merkantylizmu, piękny evencik na start. Europka pokazuje, że mamy jakieś szanse, <laughs> że daje nam możliwość grania. E, w ostatnim odcinku pominąłem całkowicie sprawę state'ów.
A, bo teraz zupełnie są inne state, jak widzicie, jest całkiem inna zakładka. Teraz nie dajemy im poszczególnych prowincji, tylko manewrujemy właśnie tą zakładką. E, jest fajna opcja e, przeprowadzania questów. O, przeprowadzania questów dla state'ów. Ja chyba sobie na to pozwolę, e, bo tu możemy im zabierać ziemię. Generalnie teraz wszystko kręci się wokół tego tutaj wykrysiku. E, I tu mamy ciekawe, jakie mamy więcej state'ów. Na przykład Kozacy czy Litwa ma kozaków. Kozacy czy Litwa? Polska czy Litwa ma kozaków, Rzeczpospolita. Kurde, muszę zobaczyć, jak to na więcej state'ów wygląda. Ehm, mniejsza o to, dobra. E, tutaj teraz mamy też poszczególne state'y mają, można od nich dostawać poszczególne bonusy. No oczywiście wpływają na lojalność, na influence. E, Crownlandsy. Crownlandsy to jest coś na zasadzie, jak dawaliśmy im prowincję, jeżeli będzie state będzie miał, znaczy my będziemy mieli za mało Crownlandsów, to mamy debuffy oczywiście do tego. E, bardzo chciałbym sobie odpalić od razu wszystkie buściki, jakie są tylko możliwe odnośnie punkcików, zwłaszcza administracyjnych. Co prawda trochę boli moje mm, military power dwadzieścia dziewięć. Właśnie, to jest problem, ale możemy im zabrać te Crownlandsy. Okej, aha, to bunty od razu walną, kurwa! E, tak, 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 ale dzięki temu dostajemy poszczególne bonusiki, tylko czekajcie. E, od razu odpalmy sobie questa. Zaraz te bunty ogarniemy. Zapomniałem, że bunty z tego, widzicie, trzeba się nauczyć. E, Roma base tax at least jedenaście, manpower dziewięć, base production pięć. Co my tu dostajemy? dwadzieścia cztery dukaciki, um, czterysta manpowera, dziesięć prestiżu. Chyba weźmiemy to i najwyżej base production w Rzymie do pięciu zboostujemy. E, tylko na razie ta... <laughs> Na razie dajcie mi podnieść utrzymanie armii. Daj mi tą armię. Możecie się nawet wycofać na chwilę. Na chwilę możecie się wycofać. No właśnie. E, oni Rzymu i tak nie zdobędą. Ja zapomniałem, że jak im zabiera się ziemię, to state'y mogą się obrazić. Dasz generała, spokojnie. Nic złego się nie dzieje. Bo najwyżej troszeczkę pieniążków stracimy z racji tego, że... Aha, oni zmieniają pozycję, okej, zarąbiście. Czy ja mogę tu piątkę wrzucić? Nie, nie wrzucę, bo potrzebuję więcej deep pointów. Okej, damy radę, damy radę. Poczekamy na uzupełnienia. Mm, czy ja mogę? Nie mogę. Mm, nie możemy też złotej buli na razie wyznaczyć, ok? Potrzebuję pieniędzy. Ale bo Papal State miał być bogaty, na razie jesteśmy biedni. Wbijać się już? Dobra, już możemy się wbijać. Może zdążymy, zanim przejmą prowincję? Akurat, idealnie zdążyliśmy. Nie chciałem czekać, aż o, mi się odnowią do końca moralki. O, świetnie, dobra. Boże, żeby Papal State musiał brać pożyczki. Co to za czasy nastały? Co to za czasy nastały? Czy ty już zostałeś wchłonięty przez Polskę? E, bo jeżeli Polska nie weźmie Unii z Litwą, a my będziemy mieli Litwę na rywalu, to nam się bardzo, ale bardzo poblokuje drzewko. Bo część naszej jednej odnogi drzewek...
Mein Führer?
Okej. Okay. Część naszej odnogi drzewkowej polega na tym, że musimy szerzyć katolicyzm na wschód. No i... No i musimy mieć relację z Litwą, tak, tak. Czy ja już mogę tutaj do Holy Roman Empire'a dołączyć? Nie, jeszcze nie możemy dołączyć do Holy Roman Empire'a. To też poprawiamy relacje. Na razie chyba nawet piąteczkę wrzucimy. Mm.
Okej. Czy ja mogę mieć jeszcze jednego sojusznika? Teoretycznie mogę, bo będziemy anektować tego jednego gówniaka od razu, jak się tylko da. O, więcej sojuszników na start, powiadacie. Mm. Mediolan? Jako sojusz... Potrzebujemy kogoś we Włoszech. Mediolan czy Sabaudia? Sabaudia teraz jest, yy, ma dwóch gówniaków, jeszcze w środku siebie dostała gówniaka. Kto będzie lepszym? Czekaj, ty masz na rywalu o, Prowansję, Burgundię, Szwajcarię, Wenecję, a Mediolan? Ojoj, ze Szwajcarią się obrazimy. Mm. Kogo Wenecja ma? Austrię, Francję, Sabaudię. Weźmiemy chyba sojusz z Sabaudią. Mm, a to znowu jakbyśmy chcieli z Genuą walczyć. Ajajaj. Jest Sabaudia. Ojoj, tu trzeba wybierać. Dobra, na razie poczekajmy. Na razie poczekajmy, bo i tak musimy poprawić relacje z, ze, ze Szwajcarią i z Austriakami. A w międzyczasie w ogóle zobaczcie na flagi Sienny i Ferrari. Takie trochę odwrócone bym powiedział. He, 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 he. E, śmieszek zając, tak, tak. Możemy złotą bullę wprowadzić. Serio? Serio. E, absolutyzm, unrest, curia power cost, e, institution aberration cost, development cost. Um, development cost by się przydał. dwieście pieniążków kuryjnych. From Anglii. Chociaż, a czemu tego nie możemy wprowadzić? Nie możemy tego wprowadzić. O, agresywna ekspansja minus dziesięć, okej, okej. Znaczy teoretycznie w sumie zaraz renesans walnie. Wprowadźmy to, zobaczymy, jak to działa. Nie wiem, ja być może kaleczę tego Papal State'a, ale uczymy się. Tak jak mówiłem, pierwszy raz gram po tym D L C-ku. Yy, testowo z wami po, po, pośmieszkujemy, pogadamy sobie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nauczymy się nowych mechaniczek i tak dalej. Yy, spłać mi wszystkie pożyczki. No co to za czasy, żeby Papal State miał pożyczki? No przecież to jest dramat. Dramat i ubolewanie. No wpuśćcie mnie do H R, bo jak nie będziemy w H R, to nie będziemy mógł, nie mogli nic tutaj podziałać, jeżeli chodzi o to. A najgorzej, jak on, jak cesarz wpadnie na pomysł, żeby Siennę zrobić wolnym miastem. Tu gdzieś jakiś agresywny sojusz, ty jesteś w lidze z Genuą, no najgorzej. Prowansja, Wenecja. <laughs> W lidze z Genuą, ale w sojuszu z Wenecją. Boże, jak te boty są irytujące. Dobra, Ferrara. Dobra, Ferrara jest idealnym celem. Ferrara jest idealnym celem. Po prostu pięknym. Dobra, sklejmuj Ferrarę. Sklejmuj Siennę. Wycofaj dyplomatów. O, ja, si. Wyślij dyplomatę do Mediolanu, wyślij dyplomatę do Sabaudii na razie. Tak na razie nie, prze-, nie przeatakujemy, dopóki nie wejdziemy do H R. E, teraz bardzo fajnie też widać, ile e, możemy zrobić. No interfejs są zmiany, duże zmiany w interfejsie, widać, ile on ma żołnierzy, ile ma statków, ile ma manpowera. Ty masz sojusz z Ragusą, teoretycznie moglibyśmy też Raguzę podbić. Mm, to warto to sklejmować. To wyślij na razie, bardziej się skłaniam ku sojuszowi z Mediolanem, wycofaj z, z, znaczy z Sabaudią, wycofaj z Mediolanu, zróbmy claima, bo dzięki temu E, że będziemy walczyć z Ferrarą, to może też Raguzę podbijemy. Raguza to centrum handlowe. Oczywiście Raguza na start jest gwarantowana przez Osmana, ale jak się atakuje przez sojusznika, to można to obejść, wiecie, takie mechaniczki. E, Naples Refuse, co Naples Refuse? To jest jakiś event, czekajcie, dajcie mi się zaznajomić. Aha, to jest napolitańska sukcesja. I co wy... I Neapol się wyzwolił, pięknie, Neapol się wyzwolił, bardzo fajnie. Um, możemy dostać Subjugation Casus Belli na Napleta, w sensie na Naplesa. E, ja, ja, ja to wezmę, ja to wezmę, tylko czy my jesteśmy w stanie podbić, podbić Neapol? Teoretycznie, jakbym się postarał, możemy sobie zwasalizować Neapol, tylko nie wiem, czy my damy radę, ale podbicie Neapolu um, hmm, byłoby bardzo, <laughs> bardzo fajne e, na start. Nie wiedziałem, że mamy takie możliwości. Czekajcie, mm, daj mi dyplomatę z Sabaudii na razie. Jasi. A, jeszcze mamy gówniaków, właśnie, czekajcie, gówniaki kochaniutkie. Kochaniutkie gówniaki. Sprawa jest taka, że wy będziecie robili detach siege. Jeżeli bym e, dziewięć tysięcy, ja, ja, dziewięć tysięcy macie. Mm, będziemy łącznie mieli czternaście tysięcy. Dobra, go od razu wojna, żeby on nie wziął jakiegoś sojuszu. Od razu wojna. Subjugation. E, no i lecimy. Lecimy, panowie. Chciałbym jeszcze chyba nawet zatrudnić, mam jakiegoś moralki, dyscyplinka plus jeden. Ojej, trochę się zadłużymy. Biedny ten Papal State. No nie wiem, czy zabranie mu tych prowincji i dodanie więcej gówniaków to był dobry pomysł, bo trochę finansowo nie dajemy rady. Może potem to się rozkręci, jak więcej krajów będzie nam płacić. O no, a! Nie zauważyłem tej armii, no właśnie. Dobra, cofnij, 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 cofnij. No, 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 na spokojnie to zrobimy. Pierwszą bitwę wygrali. Mm. I czekajcie, wy wybraliście naprawdę w husyty poszliście? Nie, wybrali husyckiego króla. Czechy mają trzy opcje. No Czechami chwilę graliśmy, to wiemy. Czechy mogą iść albo całkowicie w husycyzm, albo wybrać husyckiego króla i pozostać katolikami, albo całkowicie olać husytów i być katolickim królem i katolickim krajem. Także... Um, Okej, myślę, że możemy po prostu potępić tego króla, że bawi się w herezję. Zmniejszymy sobie Reform Desire od razu dziesięć zboostujemy i tak mamy sto, także spoko. Nie wiem, dlaczego moje gównia... Aha, bo ja wam tutaj nie odpaliłem. Już ja tak dawno nie grałem w Europkę, przepraszam. Przepraszam, jeżeli my przegramy tą wojnę z Neapolem, to będzie mi smutno. O, kometa, kurwa. Ty, oni to wygrali. <laughs> He, moje papety są lepsze ode mnie. Czekaj, co? Jak fascynujące. Czy my mamy ziomka od produkcji? Nie, dlaczego kometa może mi dać dwadzieścia? A, bo to jest znak od Boga, to jest znak od Boga, że stworzymy Królestwo Niebieskie, znaczy Królestwo Boże na ziemi. O Jezus, Kaiser zesłał nam kajzerkę, to jest przelatująca kajzerka, dobrze, dwadzieścia. Nie wiem, dlaczego jest teraz dwadzieścia, za co? Zawsze było, że jak miałeś chłopa, e, doradcę od produkcji, to miałeś szansę na... Znaczy wtedy kometa dawała ci plus jeden stabilności zamiast odejmować? Tak było? Tak było? Nie kłamię? Na serio? Okej. Hmm. No dobra, na, on się oczywiście będzie buntował, on się bardzo będzie buntował. O Jezu, więcej eventów, ale to jest już zwykły evencik. Czekajcie, my mieliśmy też zboostować sobie Rzym. Mm, do ilu, nie, Rzym czy co my mieliśmy zboostować? Um, Nie, nie, nie Rzym. Tą prowincję, okej, do pięciu mieliśmy zboostować. Ja, C, ta, C, okej, dobra. Dostaliśmy dwadzieścia cztery dukaty, dziesięć lojalności od kupców, spoko. Czy ja mogę sobie jeszcze pozwolić na e, miesięczny Diplomatic Power? Nie, bo to Korolance o dziesięć obniża. Nie chcę spać poniżej trzydziestu, nie może spać poniżej trzydziestu, bo dostajemy debuffy. Deep pointy nie są aż tak na razie nam potrzebne. Raczej pierwsze, jakie będziemy brać, to chyba ekonomiczne. Nie wiem, ja z-, mam jakiś fetysz, ja zwykle biorę ekonomiczne, ewentualnie innovative. Mm, innovative ideas. Dobra, niech oni sobie przejdą, oni pójdą oblegać moje papety, C. Eee, ciebie chciałem jak najszybciej oblegać, znaczy zintegrować i w sumie możemy zrobić coś takiego. Mm, tu widzę, że też pozmieniali. Mm. Aha. E, czy ja mogę zaznaczyć, żeby była szansa, że moje papety ich zaczną claimować? Byłoby bardzo miło. Chyba że wy macie jakieś claimy tutaj. A, wy macie, ty masz claimy na Florencję. Hmm, Okej, to ja najpierw chciałem Florencję jak najszybciej przykąsać. Skończymy podbój Neapolu. Kurde, kompletnie nie wiedziałem, mogłem sobie testowo o, ro-, rozegrać ten Neapol, bo kompletnie nie wiedziałem, że my mamy szansę tak szybko zwasalizować ten Neapol. Dobra, zostaw tu tysiąc, znaczy to do oblegania. A tu idziemy zajmować prowincję. War goalem jest oczywiście zdobycie... Mm, jak wygląda nasza flota? No w teorii mamy większą flotę. Mm, daj tą flotę. Odmowboluj ją. Spróbujemy poblokować. Blokować yy, porty. Niech ona się odnowi, spoko. Ile wy tam macie ludków? trzynaście tysiąców. Hmm. Fajnie jakbyśmy zdążyli zdobyć, chociaż możemy zostawić tysiąc, żeby blokował oblężenie. No nie, no doradca się tyle wykosztowałem na niego. Dobra, ale skończyliśmy robić misję i teraz dostaniemy Mercenary Dyscyplina dwadzieścia lat. Szkoda, że to nie daje boosta stałego, ale jest jeszcze jakiś event. Yy, właśnie mnie to zawsze boli, że dużo tych misji mm, daje tylko czasowe boosty po dwadzieścia, dziesięć lat. Mm, ta na sto. Dobra. Yy, zrób i co dostajemy? Aha, to jest to, okej. Spoko. Następne co jest? Manpower level at least pięćdziesiąt. <laughs> To będzie ciężko utrzymać. I force limit na sto, ok. Ok. Jak tam Litwa? Litwa jest już papetem, super. To teraz naszego dyplomatę Bożego e, wyślemy na Litwę. Tu dasz mi tysiąc tego. Mm, tysiąc piechoty, która wspomoże obleganie, a ty wy zostaniecie, będziecie sobie odbijać prowincję. Spoko. Mm. Możemy szwajcarską gwardię. To jest jakaś unikalna, czekajcie, pokażcie mi tych najemników. O, najemnicy, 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 najemnicy. Czekajcie, bo jeszcze już nie wszystko znam. Szwajcarska gwardia plus dwa i pół procent dyscypliny. Znaczy, fajne jest teraz to, że te kompanie mają poszczególne boosty, jeżeli chodzi o, o najemników. I to można bardzo fajnie wykorzystywać.
No ale wydanie za cztery ich dodatkowe jednostki, jak my stoimy z force limitem? No, no tak średnio bym powiedział, tak bardzo średnio stoimy z tym force limitem. Do H R E możemy dołączyć. O... No i musimy dołączyć do H R E, jeżeli chcemy podbijać pół... Chyba że czekamy na Shadow of Kingdom. Ale to najwyżej potem wyjdziemy sobie. Nie wiem, według mnie powinniśmy dołączyć. Powinniśmy dołączyć. W ogóle cesarzem może zostać Węg- Czech. Jeszcze jeden głos, bo na razie Austriak, ale jest szansa. Dobra, dołączmy do H R E. Tylko może na razie skończmy wo- Nie, dobra, dołączmy. Okej, jesteśmy częścią H R E. C. Zostaliśmy częścią H R E. E, czy on od razu... Czy on dostał, nie? Bo miał trzydzieści pięć, on od razu dostał... Wszystkie ziemie automatycznie weszły. Tak, wszystkie ziemie automatycznie weszły do H R E. Kiedyś ręcznie trzeba byłoby to dodać. Dobra, czy tu jest naprawiona flota? Tak średnio, ale wy macie podzieloną. Hmm. Ryzykować? Ona tu płynie. Okej. Dobra, niech się naprawi do siedemdziesięciu i wypłyniemy. Mamy większą flotę. Dobra, jest siedemdziesiąt pięć. Jak będziemy blokować od strony... O właśnie, od razu przyspieszymy oblężenie. zero trzydzieści. Renesans jeszcze się nie, nie objawił, nie? Nie, nie objawił się jeszcze renesans. Fajnie, jakby był gdzieś blisko. Znaczy teoretycznie może nawet w Rzymie strzelić renesans. Ja nie mówię, że nie. Zdarzały się takie cuda na świecie. Tu dalej nie możemy, bo fort nas blokuje. Ale jak walnie Florencji, największa chyba szansa jest, że tutaj we Florencji walnie. Mm, złupienie tego. Eee, Armii Profesjonalizm przydałby się. Nie ukrywam, że przydałby się, bo to jest darmowy manpower. <laughs> Bardzo darmowy manpower. Także niech będzie. Dobra. Teraz idziemy obronić to, co papieskie. Flotę możesz schować, żeby tu przypadkiem kuku sobie nie zrobił. Chyba że możemy spisować. Nie chcesz spisować może? Um, tu sfabrykuj mi claima na Ferrare, si, sfabrykowane. Bo po co mam niszczyć armię, która de facto będzie moją armią, bo będzie naszym papecikiem. Yy, gdzie to jest? Papal Vassal. Nie, nie chcesz jeszcze. Hmm. Ja nie chcę też zbytnio tracić armii. Tu nic więcej ci zrobić nie możemy. No dobra, no to idziemy ci wklepać. Idziemy ci normalnie, legalnie wklepać. Powinniśmy dać radę. No, razem z naszymi papecikami. Jak my w ogóle stoimy z moralkami, z tym wszystkim? dwa dzie... Nie, to my mamy dwa siedem, bo moi... Aha, bo są morale mojego papeta. No powinniśmy to tak czy siak wygrać. Dobra, C, wygrane. Jakiś stack wipe zrobimy. Znaczy, teoretycznie jak mu rozbijemy armię, jest mniejsza szansa, że będzie się buntował. Będzie miał mniejsze siły. Eee, Papal Vassal. No jaka koalicja? Przecież jeszcze nic nie podbiłem. To oni się obrażą. Co im tak odwali? Bolonia, Florencja, Genua, Lucca, Mantua, Mediolan, Ragusa, Siena, Wenecja. No, hmm. Mamy sojusz z Aragonem. Hmm. Subjugation. A to nie powinna być jakaś zmniejszona agresywna ekspansja za to, że my tu świrujemy z tego, z Casus Belli? Przecież dostaliśmy Boże Casus Belli, halo!
Dobra, dawaj tam połowa Włoch już zjednoczona. Pieniądz też dawaj, Boży. Okej, tam koalicja. Co, co to za, za seria z Europki bez koalicji? O, cyk. O. No jesteś moim, moim, moim kochaniutkim papecikiem, o. Słodziusim takim, o, ty taki, taki, aj, taj, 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 taj. W ogóle on ma Trastamarów. Czy jest szansa, że <laughs> jakaś sukcesję dostaniemy darmową? Nie? Nie. Okej, okay, potrzebuję nowych rywali. Nowym rywalem niech zostanie... Mm, Wenecja. Jak ustawimy Wenecję na rywalu, to bardziej będzie chciała wchodzić w koalicję, nie? Mm, Węgry, Ottoman, Burgundia, Aragon. Burgundię możemy ustawić jako rywala z dalekomorskiego, który nam nie będzie bruździł. Ustawmy go. Albo Węgry. A Węgry nie są sojusznikiem Austrii? Nie są. O. Albo Węgry w sumie. Ej, Węgry są niegłupie, bo albo zostaną papetem Austrii, albo będą sobie... Nie, on nie będzie się sojuszować. Nie, nie, nie. Dobra, ustawmy te Węgry. Ustawmy te Boże Węgry. Dobra. Mm, tylko że to troszeczkę psuje moje plany odnośnie podbojów Florencji i Ferrary. No ale dobra, niech będzie. Tu nie musisz mi poprawiać relacji. Ale o dyplomacji szybciutko. Szybciutko. Mamy pięć na cztery relacji, zarąbiście. Mm. Aha, Florencja już nie może być naszym rywalem. E, no to ustaw tą Burgundię. Ustaw tą Burgundię. Cyk. E, poszła Burgundia. E, z czym mi ty poprawiasz? Z Ferrarą, z... Tu poprawiasz, żeby zanektować, a tu żeby questa zrobić. Okej, spoko. No i oni robią tą koalicję, tylko czy ona masz... Mamy dobrych sojuszników, mamy Austrię, potężną, dumnego Kaisera, mamy Aragon, co prawda bez Neapolu, ale Neapol jest po naszej stronie. Właśnie, powinienem poprawić relacje z Neapolem. Eee, tam. Nie no, nie walnie koalicja tam, tam. Bośnie, Bośnie. Wy tam lepiej patrzcie na Osmana, zaraz wam przyjdzie Osman kebabiniego robić. Chyba że mnie zostawią. Hmm, trochę mała ta kajzerowa armia. Troszeczkę malutka. Czekajcie, wy tu nie jesteście na styk jakoś pięćdziesiąt cztery tam. pięćdziesiąt cztery, jakieś naksosy, seksosy, co to jest? sześćdziesiąt cztery, no kurwa, tylko Neapolu kawałek podjadłem, no panowie. Nie bójcie się. Dobra, żeby nie było przypału. Kto chce sojusz Boży? <laughs> Towarzysze, bracia, siostry, o Dania. Słuchaj, towarzyszu, bracie, siostro. Tak na razie tylko. Wiem, że będę miał za dużo relacji, ale lepiej mieć za, za dużo relacji niż mieć koalicję na głowie. O, coś zrobiliśmy. Mm. A, w ogóle questa zrobiliśmy. Zapomniałem o tym, żeby mieć trzech katolickich sojuszników. Dostajemy sto Diplomatic Powera. Okej. Trochę mało potrzebny ten Diplomatic Power, ale możemy. Mm, Knight, Livonian Order, Teutonic Order. Nobility, Loyal, Loyalty is Great sześćdziesiąt, ok. dwadzieścia Army Tradition. Eee... Loyalty, gdzie to mogę zobaczyć? Loyalty trzydzieści trzy procent C.
Ta, trzydzieści trzy procent. Okej. Okej. No jak Sienna weszła w koalicję. Dobra, wrzuć piąteczkę, bo teraz musimy troszeczkę przymulić i poczekać. No dobrze, to wprowadzimy sobie renesans, zanektujemy gówniaków. Um, pięćdziesiąt prestiżu. O, nobility po, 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 poprawimy relacje jak, jak najbardziej. Dobra, czyli całe Włochy są już w koalicji? Nie, jeszcze Ferrara nie weszła. Nie, no ale oni, to, to nie strzeli. Mamy sojusz z Aragonem, z Austrią, z Danią, sojuszem kalmarskim, Unią Kalmarską. Nie, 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 nie. Mamy, mamy potężnych papetów. Ktoś cię supportuje? Nie, nikt ciebie nie supportuje. Okej. Spoko, jeszcze z Ottomanem można by pomyśleć o sojuszu. Ale ty mnie nie lubisz z jakiegoś powodu. Perugia Relation improved. Okej, spoko. E, spłać pożyczka Bożego? C. Okej. Kurde, powinienem inwestować pieniądze w kurię, żeby być papieżem. No właśnie. A mnie na razie na to nie stać. Fajnie, że papieża nie stać. Na to, żeby zostać papieżem. Bo kontrolowanie kurii byłoby raczej wskazane. Nawet bardzo wskazane. O, Bizancjum. <laughs> Bizancjum widzę, że wojuje. E, ty masz sojusz tylko z... To jest była czarna, biała owca? Aqua, juju, nie pamiętam. A, aha, bo ty masz Nerwalu Austrię. Okej. Okay. No dobra. No wiecie, potem jak będziemy poszerzać U, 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 czyżby, czyżby Litwa. Litwa, Litwa zrobiona, Litwa ojczyzna moja. Litwa dostaje boost do nawracania. Okej, spoko. I nam się otworzyła. One of the following must be true, convert ten province. Mm, musimy dziesięć prowincji nawrócić. Może być ciężko. Musi się o jakieś eventy odpalić. Okej, okej, dobra, mamy wolnego dyplomatę. A chciałem jeszcze tylko zobaczyć, no są husyci, ale husyci są jako herezja, bo Bohemia się nie nawróciła. Szkoda, bo... Um, a co to jest? A, teraz kardynałów widać. Okej. Eee, bo Czesi mają w drzewku coś takiego, że mogą bardzo szybko zrobić sobie husyckie centrum reformacji. <laughs> Takie centrum reformacji na start, które nawraca te gówniackie te... Znaczy zakładam, że to działa jak zwykłe centrum reformacji. No, byłoby bardzo irytujące. <laughs> Okej. Okay. Um, czy ja mogę wam zrobić na przykład... Jak to by działało? Okej. Okay. czterdzieści dziewięć kuriak tych pieniążków. Base cost. Kuria. Confirm. I zobaczymy, jak to będzie działać. To poprawi relację, rozumiem. Plus pięćdziesiąt. Bo chciałem, żeby on był lojalny, tak? A jak on zostanie papieżem, to nic złego się nie stanie. Wyślij tego. Jak to wpłynęło na, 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 na szansę? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czekajcie, to boostuje mnie czy jego?
Eee... Okej, dobra, chyba nasz boost tu jest, z tego co rozumiem. A kto najwięcej dołożył? O, Renesans strzelił. Oczywiście nie u nas, bo po co? Po co u nas? O, i to, co mi się bardzo podoba, zawsze jak gdzieś wystrzeliwała ta mm, instytucja, to trzeba było wejść w zakładkę, trzeba było wejść w technologię, trzeba było wejść w instytucję, trzeba było wejść w odpowiednią, e, odpowiednią instytucję, trzeba było kliknąć go to. Aha. <laughs> Dalej się... Boże, Europko, kurwa twoja mać. Ja, ja, ja się, Europko, kocham, ale dlaczego ty zawsze musisz mi robić pod górę? No dalej się we Włoszech nie dało. Renesans musi strzelić we Włoszech, a to jest chyba... Nie, no dobra, tu mogło być jeszcze dalej. Eee, super. Super, zarąbiście. Eee, ta. No nic. Wojna z Burgundią. Papal State rusza na wojnę. Eee, jedenaście dukatów, Bulgrelsi Influence może być. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że z, z, znajomy syndykalisty, anarchisty albo Janusza z Teksasu wam się podoba. Jutro w kolejne wcielenie z, z, znajomego wąsa. Łapek w górę, soczysty komentarz. Cześć, trzymajcie się. Na razie.